Wspólnie z pozostałymi dziewczynami założyła taki mały seks biznes. Cześć, witamy w kolejnym odcinku Kryminalnego Patrolu. Dzisiaj taka historia, która jest, powiedziałbym, kontrowersyjna w jakiś sposób, dyskusyjna, nieoczywista. Czasami zajmujemy się właśnie tego typu tematami. Ten dotyczy prostytucji wśród nieletnich, ale też często po prostu dzieci. Niedawno, kilka dni temu, Polskę obiegła taka sensacyjna informacja o tym, że kilka dziewcząt z domu dziecka w Polkowicach, to jest w Zagłębiu Miedziowym, założyło agencję towarzyską i świadczyło swoje usługi seksualne. To będzie kanwa do tego, co chcemy dzisiaj powiedzieć, ale też myślę taka kanwa do tego, żebyście mogli podyskutować. Zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Ile osób korzysta z tak zwanej płatnej miłości? Oczywiście do końca trudno powiedzieć. Są badania na ten temat. W zależności od tego, kto te badania robi, co chce wykazać, to oczywiście te wahania statystyczne są diametralnie, że tak powiem, różne. Według tych badań mniej więcej 14% mężczyzn przyznaje się do tego, że korzysta z usług prostytutki. Kobiety przyznają się tylko w 0,5%. Czy wierzyć, czy nie wierzyć, sami musicie sobie wybrać. Natomiast ile osób korzysta z miłości czy z usług nieletnich prostytutek, no to już trudno powiedzieć, bo przecież nikt się do tego w zasadzie nie przyzna, bo jeżeli taka dziewczyna ma poniżej 15 roku życia, to jest po prostu przestępstwo. Jeżeli trochę więcej, 16-17 lat, to czasami po prostu wstyd. No to raczej nikt się do tego nie przyzna i w zasadzie takich badań nie mamy. Czy wobec tego w Polsce istnieje taka prostytucja nieletnich? Jak jest ona duża? No, będziemy próbowali w jakiś sposób na to dzisiaj odpowiedzieć. Z pewnością te dzieci, bo rzecz rozpoczyna się od wychowanek w domu dziecka. Te dzieci, które trafiają do domu dziecka, powiedziałbym, wymagają specjalnej troski. To nie są dzieci łatwe. Często mają złamane kręgosłupy, nie ze swojej winy, bo chociażby to że trafiły, miały takie nieszczęście i trafiły na fatalnych rodziców. Ale dzięki czujności często ludzi, którzy się nimi opiekują w takich domach dziecka, no, udaje się te dzieci wyprowadzić na prostą drogę. W tym wypadku dotyczącym tego, co działo się w Polkowicach, czujni byli wychowawcy, którzy dosyć szybko zorientowali się, że w tym ośrodku dzieje się coś złego. Wiktoria ma dzisiaj 19 lat. Pojawiła się w domu dziecka w Polkowicach w ubiegłym roku. To był dokładnie lipiec 2023 roku. No, od początku było <laughs> widać, że Wiktoria pomimo 19 lat ma już spory bagaż doświadczeń, a także i kontaktów, ponieważ znała się chociażby z handlarzami narkotyków, szczególnie tymi, którzy sprzedają metamfetaminę. I też Wiktoria dała się poznać jako obrotna dziewczyna, która lubi i potrafi zarabiać pieniądze. Kiedy się tylko pojawiła, od razu nawiązała taki kontakt z dwoma innymi koleżankami. Te są o 2 lata młodsze, wtedy miały 17 lat. Dziewczyny chciały również zażywać narkotyki. Wobec tego Wiktoria powiedziała, że będzie im te narkotyki dostarczać, no ale oczywiście nie za darmo. Porcja kosztowała 25 zł. Zwykle była to albo jedna porcja, albo dwie porcje za 50 zł. Ile im dostarczyła? Pewnie jakieś kilkanaście razy. Tutaj dzięki czujności ludzi, którzy tam pracują, wychowawców, oni szybko zorientowali się, że z tymi dziewczynami jest po prostu coś nie tak, że są, mówiąc wprost, pod wpływem narkotyków. Szybko też skojarzyli, że te narkotyki pojawiły się w momencie, kiedy również w tym ośrodku pojawiła się właśnie Wiktoria. Dyrektor domu dziecka nie czekał, szybko powiadomił policję. Policjanci 10 lipca 2023 roku przyjeżdżają do ośrodka i zatrzymują Wiktorię, a także kilka innych dziewczyn z tego ośrodka. Do tego momentu wydawało się, że sprawa jest, no, powiedzmy, raczej prozaiczna, że chodzi po prostu o zażywanie narkotyków i w takim kierunku początkowo szło śledztwo. Kiedy policjanci z Polkowic zaczęli <laughs> głębiej wchodzić w tę sprawę, to okazało się, że narkotyki to nie jedyna rzecz. Że Wiktoria wspólnie z pozostałymi dziewczynami założyła taki mały seks biznes. On polegał na tym, że te dwie siedemnastolatki uprawiały prostytucję.
Wiktoria namówiła je do tego zaraz po przyjeździe, powiedziała im, że można nieźle zarobić, że w zasadzie praca jest łatwa, no a pieniądze z tego mogą być duże. Najpierw dziewczyny namówiła, potem założyła im konta na portalach erotycznych, również zrobiła im parę takich zdjęć w takich seksownych ujęciach. I nakręciła także kilka takich filmików na komórce i te filmiki trzymała w swoim telefonie. A potem już zamieszczały ogłoszenia i faktycznie klienci się zgłaszali. Wiktoria za każdym razem od każdego klienta, od dziewczyn brała po 100 złotych. <laughs> Ten biznes, seks biznes nie trwał jednak długo, bo raptem 5 dni on się nie zdążył rozkręcić, no ale były wszelkie szanse na to, żeby trwał i przynosił spore, jak się okazuje, dochody. Policjanci, kiedy zorientowali się w tym wszystkim, zebrali dowody. Wiktorii przedstawiono kilka zarzutów. To były zarzuty dotyczące chociażby sutenerstwa, czyli tego, że ona ułatwiała prostytucję, że pomagała dziewczynom, że czerpała przede wszystkim korzyści z tego, bo takie jest meritum tego przestępstwa. Do tego kręciła filmy pornograficzne, dlatego że ona te filmiki, które miała z dziewczynami, wysyłała także do chętnych klientów, biorąc za to pieniądze, więc dostała zarzut drugi kręcenia filmów pornograficznych i trzeci dotyczący handlu narkotykami. W sumie tej 19-letniej dziewczynie Wiktorii grozi kara aż do 20 lat więzienia. Jaki jest rynek, jaka jest skala tego rynku, tych usług świadczonych przez nieletnie dziewczyny i nieletnich chłopców, bo to również idzie i w tym kierunku. Nie wiemy. Wygląda na to, że w ostatnich latach ten rynek wzrósł. Jeden z takich klientów, którzy korzystali z usług 16-letniej dziewczyny, powiedział, że 16-letnie dziewczyny są po prostu tańsze, a po drugie zgadzają się na rzeczy, na które doświadczona prostytutka by się po prostu nie zgodziła, że z nimi można sobie pozwolić na więcej. Wygląda też na to, że na tego rodzaju seks z nieletnimi jest raczej duże przyzwolenie społeczne. Nie ma także, ja bym powiedział, specjalnych programów w momencie, kiedy na przykład dziewczyna trafia do domu dziecka, a wcześniej przez dłuższy czas, no, gdzieś była skazana na własne siły i trudniła się prostytucją, to w momencie, kiedy trafia do domu dziecka, nie ma jakiegoś dla niej programu, który by pozwolił na to, żeby ją z tej prostytucji po prostu wyprowadzić. Wspomniałem także o tym dużym przyzwoleniu społecznym, że tak jest. To kolejna sprawa, która wydarzyła się raczej w niewielkiej miejscowości w Zambrowie, bo właśnie tam przez wiele miesięcy lokalna, powiedziałbym, społeczność, ale nie tylko, bo przecież i Polska żyła pewną także seks aferą. Jedną z dziewczyn, z tych dziewczyn, które były, no tak to trzeba nazwać, prostytutkami, to 16-letnia Ewelina z domu dziecka. Ewelina trafiła do domu dziecka dlatego, że jej rodzice po prostu się kłócili, rozwodzili, że nie miała opieki. Kiedy trafiła już do domu dziecka, zorientowała się, że inna jej koleżanka jest także prostytutką. Zapytała ją, jak to jest. Zdecydowała się na to, że ona również tak chce, chce zarabiać pieniądze i nie ma przed tym większych oporów. I tak się rzeczywiście stało. W czasie procesu ta 16-letnia dziewczyna, Ewelina, mówiła, że nie żałuje tego, co robiła. Żałuje tylko tego, że tak mało płacili. Ale kiedy emocje opadły, ta 16-letnia Ewelina już później próbowała popełnić samobójstwo. Doszło do niej to, co o niej mówiono, jakie ci ludzie, którzy z niej korzystali, mieli o niej zdanie. Próbowała się zabić, w ostatniej chwili została uratowana, jakoś próbuje dojść do siebie i jakoś dalej żyć. W Zambrowie od pewnego czasu pojawiały się takie informacje, że młode ciała są w cenie. Ta informacja dotarła także do lokalnych policjantów i ci zaczęli iść tym tropem. Faktycznie dosyć szybko zorientowali się, że ślady prowadzą właśnie do domu dziecka, że to dwie 16-letnie nieletnie prostytutki świadczą swoje usługi w mieście i oferują swoje usługi, ale z tego wszystkiego korzystali, no ja bym powiedział w jakiś sposób elita tego miasteczka, ponieważ policjanci dosyć szybko dotarli do kilku biznesmenów, do dewelopera, do lekarza miejscowego, który jeździł złotym BMW, ale także dotarli do dwóch swoich kolegów, do dwóch policjantów, którzy także nie mieli oporów, żeby korzystać z usług tych 16-letnich dziewczyn. Oczywiście wybuchła afera, no bo okazało się, że przez wiele miesięcy wielu panów z tego miasta korzystało z usług nieletnich prostytutek. W sumie policjanci docierają do 6 takich mężczyzn, którzy są w tym miasteczku znani, szanowani, zajmują, powiedziałbym, takie eksponowane zawody, no a przede wszystkim są bogaci. Również i prokuratura stwierdza, że tak nie może być, że to jest przestępstwo, że trzeba im przedstawić zarzuty i do sądu wysłać akt oskarżenia. Nigdzie w tych materiałach, które się pojawiły, nie było artykułu, z którego prokuratura sformułowała zarzuty, ale wydaje się, że one po prostu dotyczyły takiego przestępstwa, który mówi o wykorzystaniu trudnej sytuacji nieletniego i doprowadzeniu go do innej czynności seksualnej. Wygląda też na to, że prokuratura była przekonana o tym, że mamy do czynienia z przestępstwem. I faktycznie w pierwszej instancji zapadły wyroki skazujące. W sumie te wyroki dotyczyły 4 mężczyzn, również i 2 policjantów, także w sumie to było 6 osób. Policjanci jakby z klucza stracili również pracę, ale zwolniono ich z pracy czy wyrzucono z pracy dlatego, że zarzucono im nieetyczne zachowanie. Sprawa toczyła się dalej, trafiała do kolejnych instancji i wtedy sprawa nie wydawała się już tak oczywista. Zmieniły się także i przepisy. Stwierdzono bowiem, że to nie jest tak, że ktoś wykorzystuje trudną sytuację takiej osoby i zmusza ją niejako do seksu, pomagając jej w jakiś sposób, czy uzależniając tę pomoc od tego, że będzie dla niego miła. No okazało się, że tak przyznały same dziewczyny, że to one chodziły, nagabywały, to one oferowały swoje usługi. Skoro tak, sąd nie dopatrzył się przestępstwa, bo zupełnie inną rzeczą jest doprowadzenie do kontaktu seksualnego z inną osobą, czyli niejako zmuszenie jej do takiego kontaktu, wywieranie pewnego nacisku, a czym innym jest obcowanie z taką osobą za jej zgodą czy też namową. To są dwie różne rzeczy. Jak widzicie, w prawie te niuanse, zwykle niezauważalne, są dosyć wyraźne, bo powodują to, że ktoś albo jest przestępcą, albo też nie. Ale żeby nie zamieszać tego wszystkiego, skończyło się w ten sposób, że sąd stwierdził, że wszyscy panowie są po prostu niewinni. Skoro dziewczyny chciały, skoro chodziły, namawiały, oferowały swoje usługi, to nie ma sprawy i nie ma przestępstwa. Jak sąd stwierdził, wszyscy byli w pewnego rodzaju umowie. Dziewczyny zgadzały się na to, że będą brały pieniądze od 50 do 250 złotych jednorazowo. Panowie zgodzili się na to, żeby z nimi być i płacić, a więc jest to pewnego rodzaju umowa, że tak powiem, ustna i ona tylko obowiązuje. Dlaczego o tym mówię? Bo wygląda na to, że przekraczamy kolejne granice, że coś, co kiedyś było przestępstwem, już dzisiaj przestępstwem nie jest. Coś, co kiedyś było potępiane moralnie, już dzisiaj nie jest tak potępiane. Więc są kolejne przekraczane granice. Jak daleko można przekroczyć granice? No aż tych granic po prostu nie będzie. Niektórzy mówią, że granicą jest wolność drugiego człowieka, ale czy faktycznie w stosunku do 16-letniej dziewczyny te granice wolności do seksu nie są faktycznie przekroczone? To jest oczywiście pole do dyskusji. Być może, no, ja bym powiedział coś, co znamy z historii, to słynne zawołanie Cycerona o tempora, o mores, o czasy, o obyczaje. To krzyczał Cyceron setki lat temu. O tym mówili nasi dziadkowie, o tym mówiliśmy my, rodzice. No to może w tym nie jest nic nadzwyczajnego. Ot po prostu zmiana czasów i zmiana obyczajów. I w zasadzie temat moglibyśmy zakończyć no właśnie w taki sposób, że są domy dziecka, w tych domach dziecka są dziewczyny, ktoś powie zdemoralizowane, no trudno, miały pecha w życiu, chcą to robić, to po prostu robią, ale nie do końca.
Na, powiedziałbym, kanwie tego wszystkiego rodzi się inny temat. A jak z innymi dziećmi? Z tymi dziećmi, które mają normalne rodziny, które żyją, powiedzmy, w takim domu, który ma stałe oparcie, jest tata, jest mama, albo ktoś wychowuje samotnie, ale żadnych większych problemów nie ma. Niedawno ukazały się takie badania. Przebadano dzieci, bo tak to trzeba określić, w wieku od 13 do 16 lat. Zapytano je, co wiedzą na temat rozbierania się chociażby dzieci, czy właśnie takich nieletnich osób przed kamerą. Wydawało się, że to jest raczej temat marginalny. Natomiast z tych 1000 przebadanych dzieci 8% powiedziało, że widziało, jak ich rówieśnicy rozbierają się na różnego rodzaju czatach erotycznych. Z tego 1000 dzieci 2% powiedziały, że same to robią, że wchodzą na takie portale, tam się rozbierają, tam się pojawiają różnego rodzaju inne rzeczy. Dlaczego to robią? No dlatego, żeby zarabiać. Nie są to jakieś wyraźnie duże pieniądze. To mogą być chociażby bony do sklepu, to może być doładowanie do telefonu komórkowego, to może być zapłata w postaci tak zwanych bitcoinów. Więc wszelkie możliwości są tutaj stosowane i wygląda na to, że jeżeli popatrzymy pod uwagę ilość dzieci, która to powiedziała, to problem zaczyna być duży. Jak dochodzi do takich transakcji? Bardzo prosto. Są serwisy erotyczne. Oczywiście one są dedykowane przede wszystkim ludziom dorosłym, ale bez problemu na taki serwis wejdzie także i dziecko. A tam są osoby, które takie dzieci wyszukują. Oczywiście najpierw jest ciekawość, potem jest ciekawość spróbowania, a potem możliwość zarobienia. Jak się ma 13-14 lat, wizję zarobienia kilkuset złotych, no to to może skusić i rzeczywiście kusi. Dziewczyna dostaje propozycję rozebrania się, pokazania piersi. I to jest pierwszy taki moment. Większość z tych dzieci, które tam wchodzą, nie mają świadomości tego, że są nagrywane. W czasie tych badań wyszło, że prawie 43% nie wie, nie domyśla się, nie bierze pod uwagę tego, że ten, który składa takie propozycje, po prostu ją nagrywa. A dzisiaj dziewczyna ma 13-14 lat, Za kilka lat będzie dorosłą dziewczyną, a potem kobietą. Jej zdjęcia, jej film nigdy z sieci nie zniknie. Nie tylko jest możliwością szantażu, bo to ściągnięcie koszulki może być po prostu tylko pierwszym etapem. A w życiu dorosłym <laughs> nigdy nie wiadomo, kto z tego filmiku czy z tych zdjęć będzie korzystał. Więc to może być coś, co po prostu w dalszym życiu spowoduje jakieś fatalne skutki. To po pierwsze trzeba wziąć to pod uwagę. Wiele z tych filmów, z tych rozmów na wideoczatach czy z tych portali trafia także na strony pornograficzne. Tam się znajdują, tam funkcjonują praktycznie przez wiele lat i to jest druga rzecz. Więc to jest, ja bym powiedział też, robimy ten odcinek po to, żeby rodzice zdawali sobie sprawę z tego, raz adresowane przecież do dzieci nieletnich, którzy też mają świadomość tego, co się może wydarzyć, ale także dla rodziców, że to, że dziecko jest w drugim pokoju, że siedzi przy komputerze, że teoretycznie się uczy, no niekoniecznie może okazać się prawdą. To po pierwsze, a po drugie, jeżeli pojawiają się jakieś gadżety, coś nowego, to niekoniecznie jest pożyczone od koleżanki. Mówimy to po to, żebyście mieli czasami też tego świadomość. Oczywiście administrator takiego portalu widzi, że przed kamerą siedzi dzieciak, który się rozbiera, albo chłopiec, albo dziewczyna. Mógłby teoretycznie zablokować jej dostęp do takiego portalu, no ale tego nie robi, bo pewnie dlatego, że na tym po prostu zarabiają. Być może można by stworzyć prawo, przepisy, które by właśnie wymuszały na tych, którzy prowadzą tego rodzaju portale, aby to robili. No ale to jest także i temat do dyskusji. Są jeszcze jedne badania, o których sobie przypomniałem w tej chwili. Okazały się takie badania zrobione przez ludzi, którzy zajmują się tą tematyką od wielu lat. Zapytano młodzież, no nazwijmy to młodzież, bo to są dzieci czasami w wieku od 14 do 17 lat, czy płacą za różnego rodzaju formy seksu. Aż 20% tych, którzy byli badani, powiedzieli, że tak. 20% w tej grupie wiekowej. No to daje naprawdę dużą liczbę. I teraz Jeżeli się zastanowimy w taki logiczny sposób, taki nastolatek, nieletni, no nie ma zbyt dużo pieniędzy, to może być tylko jakieś kieszonkowe od rodziców. No, komu płaci za ten seks? Czy pójdzie do prostytutki? No raczej nie. Wszystko wygląda na to, że korzysta też w jakiś sposób na innych nieletnich z tej właśnie formy różnego rodzaju seksu, ale to, że nastolatkowie płacą za seks, wygląda na to, że płacą za seks również nastolatkom. Jak powiedziałem, nakręciliśmy ten odcinek, on jest nieco inny niż ten, powiedziałbym, oczywisty o różnego rodzaju zabójstwach czy też makabrach. On oczywisty nie jest, on jest dyskusyjny, na pewno będziecie się ścierali. Jak widzimy, tych dyskusji jest sporo. Chcemy wywołać właśnie tego typu dyskusje. Czy to jest kolejne przesunięcie obyczajów i no w zasadzie nie ma problemów, czy też problem jest, bo w jakiś sposób dewastuje umysł człowieka, który w dorosłość dopiero wchodzi. A może, jeżeli prawo tego w jakiś sposób nie reguluje, trzeba zachować po prostu zdrowy rozsądek, jak pewien właściciel sklepu, do którego przyszły dwie takie 16-letnie dziewczyny, oferując swoje usługi. W sądzie powiedział, że jak się dowiedział, ile mają lat, to po prostu przegonił gówniary. I tyle w dzisiejszym odcinku. Oczywiście subskrybujcie nasz kanał i po prostu trzymajcie się.